Hej, hej! Basia z tej strony. Tak jak się umawialiśmy, dziś rozkładamy pieniążki do kopert. Styczeń dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. U mnie to wygląda jeszcze dosyć roboczo, bo częściowo, e, mam już, e, właśnie swoje segregatory. Częściowo mam jeszcze, e, w takich domrożonych woreczkach, mm, w których wcześniej składałam pieniążki. Ale damy sobie radę. Czekam na przesyłkę. Przesyłka przyjdzie, wymienię i będzie wszystko idealnie. Więc zaczynamy. Zaczniemy od czarnego segregatora, bo on jest taki bardziej ważny. To są opłaty nasze roczne. Nie wiem, czy widać. Jest ok. Ubezpieczenie domu. O. Ubezpieczenie domu. Do niego wkładam sto złotych. O, takie fajne sobie sama zrobiłam. Jak umiałam, tak zrobiłam. Jest super. Więc, e, zapisuję, że jest sto złotych styczeń. I wkładam sto złotych. O. To jeszcze mam z grudnia i z listopada. Komunia Nikoli, mojej córci, e, pięćdziesiąt złotych. To razem mam siedemdziesiąt złotych. O. No w maju jest komunia. To jest bardzo mało czasu. Mm, trochę późno się obudziłam. Ale w razie B W jest pięćset plus. Dam sobie radę. Podatek. Podatek wpłacam sto dwadzieścia złotych. sto dwadzieścia złotych. Tak, oj, rozmazało się. sto dwadzieścia złotych. Mm. Ok.
Następnie przegląd aut. Dajemy dwadzieścia złotych. Dwa autka mamy w naszym gospodarstwie domowym, więc wystarczy. Mamy póki co czterdzieści złotych, a przeglądy mamy listopad. Tak, listopad jakoś. Koniec października, listopad, jakoś tak. Zdążymy sobie uzbierać. Wymiana olejów, filtrów, opon do samochodu. To było założenie sześćdziesiąt złotych w tamtym miesiącu. Również je dałam, ale zużyłam. Wycieraczki kupywałam, więc w tym miesiącu również wpłacam sześćdziesiąt. O. Później jest ubezpieczenie samochodu. Ja to tylko daję adnotację, ponieważ tu się zaczynają koszulki, w których mieszczą się wydatki nasze roczne, ale wpłacamy to na koncie. Mamy subkonta otworzone, więc w tym miesiącu również poszło sto złotych. Tak, ubezpieczenie samochodów. Jeden jest w styczniu teraz, później ja mam w grudniu, tak. Na wakacje wpłacamy po trzysta złotych miesięcznie. To jest druga nasza dopiero wpłata, no ale od czegoś trzeba zacząć. To też również jest na subkoncie. Poduszka bezpieczeństwa to jest kwota dwieście złotych. Również mamy to na subkoncie w banku. Na kanalizację odkładamy dwieście złotych, bo za rok, za dwa będziemy musieli robić koło domu, już aby jakieś pieniążki odłożone były. I na opał, bo palimy póki co węglem, daję czterysta złotych. To już jest na subkoncie, bo zanim wypłacam pieniążki, to wszystko się rozchodzi na swoje subkonta. Tu mam swoje jakieś wyzwania, grosiki i w ogóle, ale że dzisiaj znalazłam dwadzieścia groszy na poczcie, stojąc. Zobaczę, czy w ogóle mam takie dwadzieścia groszy puste. To od razu zaznaczę. Hmm. Mam dwadzieścia już zaznaczone, a dwadzieścia pięć, o, dwadzieścia pięć tam. W kieszeni zawsze się gdzieś coś nosi, zawsze się znajdzie. I już następne jest. Tak.
No i tu są moje wyzwania. Mam świnkę skarbonkę, gdzie daję dwadzieścia złotych, świnka jest. Wyzwanie pięć złotych, wyzwanie dwa złote. No ogólnie czekam na segregatory i na te koperty, ponieważ mam mało miejsca i to trzeba porozkładać, a drobniaki zajmują dużo miejsca i nie wątpię w to, że, że potrzeba, tak? Zaczynamy teraz różowy nasz segregator. On jest taki bardziej użytkowy, bardziej taki codzienny. I tak, na jedzenie przeznaczamy w tym miesiącu tysiąc sześćset złotych, bo tysiąc pięćset było za mało. dwieście, trzysta, czterysta, pięćset, sześćset, siedemset, osiemset, dziewięćset, tysiąc, tysiąc sto, tysiąc dwieście, tysiąc trzysta, tysiąc czterysta, tysiąc pięćset, tysiąc sześćset. tysiąc sześćset złotych przeznaczamy w tym miesiącu na jedzonko. Następnie leki. Na leki przeznaczamy dwieście złotych, bo zbieramy, chcemy mieć zabezpieczenie w razie by się dzieciaczki czy my rozchorowali, a dodatkowo musimy w marcu kupić drogi zastrzyk. Więc tutaj trochę zostało z tamtego miesiąca, jak Wam mówiłam, to będzie zostawać i dokładam dwieście złotych. Dom. Na dom sądzę, że w tamtym miesiącu było stówka, więc w tym miesiącu też będzie sto złotych. O. Paliwo. W tym miesiącu jest trochę więcej. Dajemy pięćset złotych, bo było sześćset i było, y, było czterysta pięćdziesiąt i było za mało. To teraz daję pięćset. sto, dwieście, trzysta, czterysta, pięćset. Tak. No i jeszcze yy, oprócz tych pieniążków, które idą na zakup paliwa, yy, ja dla dziecka daję na przejazdówkę, żeby mógł sobie opłacić. Tak. O. Drogeria. Sądzę, że sto złotych wystarczy. Tak. Moda. Tu pójdzie kwota trochę większa, bo wiadomo, zaraz będzie trzeba coś wymienić, coś dokupić. Córcia jedzie na wyjazd na kilka dni, ale na wyjazd jednak, na ferie zimowe, więc na pewno coś trzeba będzie dokupić z najpotrzebniejszych rzeczy. Więc damy sto siedemdziesiąt osiem złotych.
pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt osiem złotych. pięć, sześć, siedem, osiem. Pierwszy raz moją tackę używam. Zauroczyła mnie. Znalazłam ją w Actionie i zauroczyła po prostu. Na fryzjera daję stówkę, bo zbieram. Ja idę w lutym dopiero. Chłopaki, no na pewno w tym miesiącu pójdą, ale zbieram też również dla siebie. Pies. U psa wygląda to następująco. Założenie jest dwieście złotych, ale ze względu na to, że ja już mu internetem ka-, y, karmę zamówiłam i ona przyszła, kosztowała sto dwadzieścia złotych, to więc tylko zostaje mu do dołożenia osiemdziesiąt złotych. W zupełności mu wystarczy. On tutaj też ma jeszcze jakieś drobniaki. Chemia pięćdziesiąt złotych. Koperta awaryjna, która mnie <laughs> ostatnio uratowała, żeby zatankować samochód. Sądzę, że jest bardzo potrzebna. Daję sto złotych. I na tym się kończy nasz różowy. I zaczynają się te moje takie wyzwania, które sama sobie wydrukowałam, zalaminowałam i zrobiłam. Więc zaczynam w tym miesiącu, od tego miesiąca zaczynam składać na święta. Założenie jest pięćdziesiąt złotych. pięćdziesiąt złotych to jest zamalowanie takiego właśnie prezenciku. Jeszcze nie znalazłam sobie żadnych fajnych takich du-, markerów, żeby były kolorowe i, i, i mi służyły. Jestem na etapie szukania. Za chwilę włożę to w kopertę. Tutaj mam Sylwester. Też nie mam pomysłu, na razie właśnie w takich, y, woreczkach trzymam. No ale najważniejsze jest, żeby kasy zbierać. sześćdziesiąt złotych daję na Sylwestra, więc sobie będę jakoś to tam zaznaczać. Mniejsza z tym, jak, jak kiedyś znajdę sobie sposób na te kolorowe jakieś długopisy, markery i w ogóle, które będą się sprawdzać, to po prostu będę sobie kolorować tamtymi. A póki co mam jeden uniwersalny do wszystkiego. Mój marker do płyt.
Następnie na walentynki, jak ostatnio w tamtym miesiącu dałam dwadzieścia złotych, to w tym miesiącu, szczerze Wam powiem, że dam sto złotych, bo walentynki tuż, tuż, a chciałabym z drugą połówką gdzieś wyjść. Więc dziś jest czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego i daję stówkę, czyli razem mamy sto dwadzieścia złotych. Jakaś fajna kolacja może się uzbiera, albo po prostu wspólne wyjście do kina na, na jakąś romantyczną komedię. Nie wiem, pomyślimy. Mamy czas jeszcze. Wielkanoc. No Wielkanoc już tuż, tuż, bo w marcu. Na Wielkanoc dałam ostatnio w grudniu, bo były inne wydatki, więc dałam dziesięć złotych. dwa tysiące dwudziesty czwarty. Dałam dziesięć złotych, w tym miesiącu dam pięćdziesiąt złotych. No to jest razem sześćdziesiąt. O. Tylko że jedno, jedno jajeczko zamaluję całość. O, tak jak było zamalowane, jak powinno być zamalowane, bo założenie było jedno jajeczko pięćdziesiąt złotych. A popatrzcie się, jak ja ostatnio zrobiłam myk. Miałam tylko dziesięć złotych, żeby w jakiś sposób zasilić wyzwanie Wielkanoc. Więc zaczę-, zamalowałam sam czubeczek jajeczka. No, człowiek jest pomysłowy, jeśli chce. Tak. Urodziny też to tak symbolicznie składam, odkładam, ale wiadomo, że zawsze się chce zrobić jak najlepiej. My jesteśmy rodziną, która dosyć y, fajnie obchodzi y, urodziny, imieniny i w ogóle taki wspólny czas razem. Tu mam dwadzieścia złotych z grudnia. Teraz dopiszę czwarty styczeń dwa cztery i na urodziny damy pięćdziesiąt złotych. To jest razem siedemdziesiąt złotych. Lubimy urodziny, lubimy zrobić torta, napić się szampana, pójść na, y, gdzieś razem, czy na lodowisko, czy do kina, czy po prostu zamówić sobie pizzę i, i spędzić czas razem, bo jednak jesteśmy dosyć zaganiani. Tak jak każdy. Oj, zapomniałam status.
Te moje statusy też są super robione. Część mam zalakowanych, a część takie po prostu karteczki czekają na lepsze czasy. No i nasza emerytura, którą e, wcześniej mówiłam, że odkładam. Jedną część mam na karcie, jako ta awaryjna poduszka bezpieczeństwa, a drugie tutaj mam stówkę i tu już e, sprawdzałyśmy jakiś tam marker i jest ok, ale tu chcę dać dwieście złotych. sto, sto dwadzieścia, sto czterdzieści, sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt, dwieście. dwieście złotych. Bojku, te pieniążki są normalnie dopiero jak wydrukowane. <laughs> Pani w banku była tak miła, że po prostu rozmieniła jak chcieliśmy. I dlatego te pieniążki są tak fajnie rozmienione. Oj, zapomniałam. I tak to wygląda. Ale wiecie co? Pierwszy raz miałam wszystkie środki naraz i mogłam po prostu uzupełnić nasze koperty za jednym zamachem. I powiem Wam, że to jest mój niby drugi miesiąc budżetowania, ale taki pierwszy, taki, taki naprawdę jakbym chciała, żeby to wyglądało. I jest, jest super satysfakcja z tego, że te pieniążki są. Po pierwszym miesiącu widziałam, że w niektórych kategoriach pozostawały. A wcześniej był czas, gdy ja sama szukałam na YouTubie u znajomych kobiet, które wcześniej oglądałam ich filmiki. Szukałam pomocy, jak to zrobić, żeby ta kasa była, bo pieniądze nam się rozchodziły po prostu pomiędzy palcami. I teraz po miesiącu listopadzie, tak częściowo na sprawdzenie, ile co wychodzi, ile wydajemy pieniędzy na jedzenie i w ogóle, mm, doszłam do wniosku, że właśnie od grudnia zaczynam z kopyta. Biorę się za swoje sprawy, bo kto, a nie jak ja. I powiem Wam, że naprawdę fajne jest to uczucie. Fajna jest ta możliwość sprawdzenia, dotknięcia, zobaczenia, że jednak te pieniądze są. Że masz je w tej kopercie na przykład na ubezpieczenie domu. Że przychodzi później pani od, ubezpiecze-, od ubezpieczenia domu z polisą. Masz daną kwotę zapłacić na przykład sześćset złotych i bierzesz to, jak każdy, z bież-, z bieżącego miesiąca. Tu odkładamy sobie małymi kwotami I mamy później czystą głowę, czysty umysł. Po prostu te budżetowanie, odkładanie tych pieniążków w koperty jest to tak super sprawa. Ja jestem tak nimi zaczarowana, oczarowana, jestem tak nakręcona na te działania moje, że ja na dzień dzisiejszy chcę, aby tak było zawsze, żebym umiała sobie z tym wszystkim radzić, dążyć do celu. Mm, I bardzo się cieszę, że znalazłam właśnie panią Ewę, która otworzyła mi oczy na budżetowanie. I dzięki niej na pewno też jestem i tu. Bo jeśli ja się będę uczyć, to ktoś może się również ze mną czegoś nauczyć. Sądzę i ogólnie mogę powiedzieć, że jestem dumna sama z siebie, bo widzę to po prostu i jestem zadowolona. Dzięki, trzymajcie się ciepło. Sądzę, że około niedzieli wrzucę filmik z podsumowaniem tygodnia naszego wyzwania trzysta sześćdziesiąt sześć dni. No i jutro jest piątek, piątek, piąteczek, piątunio. I wrzucam piątkę do zwykłej takiej, na pewno będzie zwykłej te, zwykłego takiego woreczka, bo będę wrzucać co piątek, w każdy piątek po pięć złotych. W ciągu roku zaoszczędzę około dwieście sześćdziesiąt sześć złotych, dwieście sześćdziesiąt złotych. Więc super, zawsze to coś. Na koniec roku chociażby na buty do kiecki na Sylwestra. Dzięki ślicznie. Dziękuję bardzo Wam, że chcecie mnie słuchać, za Wasze komentarze. I do usłyszenia niebawem. Do niedzieli. Cześć.